Dzisiaj zrobię Wam recenzję perfumu Si Passione Intense z Giorgio Armani i wyszły one właśnie bardzo niedawno, na rynek weszły, więc jeśli chcecie usłyszeć, czy są tak dobre jak Si Passione albo nawet Si oryginalne, zapraszam do oglądania. Mam na imię Monika Cioch i na tym kanale rozmawiamy sobie o perfumach dla kobiet, dla mężczyzn. Jeśli Wam się podoba ten temat, to zasubskrybujcie do tego kanału i dziękuję, jeśli zasubskrybowaliście. I porozmawiajmy, porozmawiajmy sobie o tym właśnie zapachu. Dla mnie Si Passione ma po prostu rewelacyjną butelkę. Nie mogę się napatrzyć, zobaczcie sami. Najpierw. Wow, zobaczcie, jaka drapieżna, seksowna butelka, po prostu miód. <laughs> Miód cud. I dla mnie, jeśli bym miała ocenić ją od jeden do dziesięciu, to dla mnie butelka jest dziesiątką. Po prostu jest powalająca. Jedyna taka rzecz, na którą bym zwróciła uwagę, to, że nie ma tutaj nigdzie napisane e, intense, więc można, można się łatwo pomylić i kupić to zamiast Si Passione normalnej. Więc uważajcie, e, tutaj musicie po prostu sobie, nawet tutaj chyba nie ma ty. Tylko na pudełku. O ja. Tylko na pudełku jest chyba. No. Musicie uważać po prostu, ale tutaj e, ona jest taka ombre, że przechodzi e, w czerwony kolor to szkło, a tutaj na górze jest takie przezroczyste, więc uważajcie, jakby co, daję Wam znać, żebyście wiedzieli, albo że może nie będziecie mogli znaleźć w sklepie, będziecie szukali i tak, gdzie jest ta Si Passione Intense. Ale te perfumy wyszły w dwa tysiące dwudziestym roku, ale trudno było je dostać i um, powąchać, dlatego że po prostu całą pandemię i tak dalej. Mi wysłali, akurat jedna firma mi wysłała te perfumy, bo poprosiłam o nie, byłam bardzo ciekawa, więc bardzo dziękuję tej firmie. Um, To jest angielska firma, więc nie powiem tutaj, e, która to firma, ale właśnie wysłali mi i bardzo dziękuję, bo lubiłam oryginalne Si Passione, dlatego zaintrygowała mnie ta nowa e, butelka i nowe wydanie tego zapachu. Więc czym się różnią te dwa zapachy, ten zapach od Si Passione? Ten zapach ma jaśmin w sobie, czarną porzeczkę, białe piżmo, cedar, paczulę i wanilię. E, więc ma więcej na przykład białego piżma i cedru i to naprawdę jest bardzo wyraźne. E, szczególnie jak już trochę pobędzie ten zapach na skórze, bardzo mocno czuć te białe piżmo i cedr. I to jest akurat, te dwie nuty nie do końca mi pasują tutaj. Są bardzo chemiczne, syntetyczne te nuty. Nie są takie przyjemne, bo zwykle białe piżmo ja lubię w perfumach, bo um, ma taki efekt jak um, jakaś właśnie, no nie wiem, jak na przykład e, bierzecie ciuchy i sobie je Drajujecie, jak to mówi się, jak są mokre i potem je wsadzacie do suszarki takiej e, i wyciągacie i te ciuchy są takie troszeczkę statyczne, takie ciepłe i takie, jest taki specyficzny, bardzo miły zapach. Um, więc białe piżmo dla mnie to właśnie taki fajny zapach w perfumach, um, ja go tak czuję, a tutaj on jest taki syntetyczny, zupełnie nieprzyjemny i jest bardzo silny, szczególnie właśnie jak już jest kilka godzin na skórze. E, w samym, jak zesprayuję, to na górze tego perfumu właśnie jest bardzo to wszystko przyjemne i nie jest to tak odczuwalne, ta syntetyczność. Czuć bia- nie białą, <laughs> czarną porzeczkę, jaśminu trochę, trochę róży też nawet um, i czuć właśnie tą wanilię trochę. Ten perfum jest taki e, bardzo właśnie klasyczny e, i taki trochę czysty, tak czujesz taką czystość, jakby wszystko było po prostu nowo wyprane i tak się dobrze czujesz, jak masz te perfumy na sobie. Więc to mi się bardzo podoba, ale właśnie czym dłużej, to tym bardziej mi się nie podoba. Więc to jest dla mnie to coś, co nie do końca mi się podoba w tym zapachu. Jeśli masz już Si Passione, bym powiedziała, że nie kupuj tego, bo są bardzo podobne, ale jeśli ja bym miała już butelkę Si Passione, to bym tego nie kupowała. Ale ponieważ nie mam oryginalnego Si Passione, to ten zapach jest i tak bardzo miły i umiem go i tak <laughs> po prostu mieć na sobie, pomimo że nie pasują mi tam kilka nutek, ale ma ten zapach bardzo podobny do oryginalnego Si Passione, więc też jest dla mnie do przeskoczenia. Te nuty są dla mnie do przeskoczenia. Jeśli bym miała ocenić zapach, dla mnie to jest tak sześć i pół. Nie jest on powalający, ale też jest taki, że na przykład mojemu um, mężowi się bardzo, bardzo podoba i on mówi, że nawet jest sexy, więc dla mnie to zupełnie nieseksowny <laughs> zapach, ale dla niego tak, więc to jest coś, co właśnie każdy z Was musi sobie zobaczyć, bo spędzić dzień po prostu z tym zapachem i um, powiedzieć po prostu, czy Wam się podoba, czy nie. Dla mnie to jest zapach, który będę nosić, a, ale nie jest moim ulubionym zapachem. Bym powiedziała, że um, teraz właśnie w ten okres przejściowy, wiosna, będę go nosić, dlatego że nie mam dużo takich przejściowych zapachów i myślę, że to jest super nadal zapach i czym cieplej, dla mnie te nuty drzewne tego cedra i białego piżma są mniej wyczuwalne, więc będę właśnie ile można, ile wlezie, będę go nosiła. Ale nie jest zapach to dla mnie lepszy niż Si Passione. Si Passione bym oceniła go na osiem w skali dziesięciu.
dziesięć to najlepszy zapach, jeden to najgorszy. Dajcie mi znać, czy Wam się podoba ten nowy zapach, czy mieliście szansę go właśnie e, za... Nigdy nie mogę tego słowa zapamiętać. Posmakować? Nie. Dajcie mi znać, czy podoba Wam się ten nowy zapach w komentarzach. Też podlinkuję ten zapach dla Was właśnie, jeśli znajdę go w Polsce, bo myślę, że on wyszedł już w Polsce, ale nigdy nie wiadomo z tym, z tą całą pandemią i tak dalej, więc jak znajdę, to podlinkuję i dajcie mi znać, co innego chcecie widzieć, jakie recenzje chcecie widzieć na tym kanale i do zobaczenia. Pozdrawiam cieplutko, pa pa!